To jest Waryński K408, jedna z najbardziej rozpoznawalnych gąsienicowych koparek produkowanych w Polsce w latach 80. Maszyna powstała w czasach, kiedy liczyła się prosta hydraulika, mocna stal i łatwość serwisowania. To właśnie dlatego do dziś wiele sztuk nadal pracuje u prywatnych właścicieli. Lubisz serię o maszynach, a zwłaszcza naszych polskich? Kliknij obserwuj na kanale i lecimy dalej. K408 waży około 10 ton, zależnie od wersji podwozia. Szerokość maszyny to mniej więcej 2,6 metra, co pozwalało jej wchodzić w dość ciasne roboty, ale nadal miała stabilność typowej koparki gąsienicowej. Głębokość kopania praktycznie wszystkich zachowanych egzemplarzy oscyluje w okolicy 5 metrów. Jak na lata 80. to był standard w klasie średnich maszyn. Konstrukcyjnie K408 korzystała z tej samej grupy rozwiązań, którą Waryński stosował w modelach K406 i K407, czyli klasyczna hydraulika o dużej tolerancji na zużycie i bardzo proste podwozie gąsienicowe, które można było remontować niemal w każdym warsztacie. Silniki montowane w tych maszynach zależały od serii i rynku. Najczęściej były to proste jednostki wysokoprężne dostępne wtedy w Polsce bez większego problemu. To, co wyróżnia K408, to stosunkowo niewielka awaryjność. Użytkownicy tych maszyn do dziś powtarzają, że jeśli ją smarujesz, pilnujesz oleju i nie katujesz układu hydraulicznego, to pracuje dalej, mimo że wiele z nich ma ponad 30 lat. Dla wielu osób to nie jest tylko koparka, to fragment historii polskiego przemysłu maszynowego. Gdy spojrzysz na nią dziś, widać czarno na białym, jak wyglądała technika budowlana w PRL. Żadnych komputerów, zero elektroniki, tylko mechanika, stal i hydraulika. I właśnie dlatego ten model wraca w rozmowach pasjonatów, kolekcjonerów, muzeów i osób, które naprawdę znają ciężki sprzęt. Jeśli chcesz zobaczyć kolejne polskie konstrukcje z tamtych lat, obserwuj moje konto. Wkrótce pokażę Ci następne maszyny, które tworzyły budowy sprzed dekad.